Hejka ludziska, jak wam minął pierwszy tydzień szkoły? Jeśli fajnie, to zostawcie trzy miliony łapek w górę. U mnie lekcje dopiero się rozkręcają. A dziś po raz pierwszy będę miała indywidualne doradztwo zawodowe z nowym nauczycielem. Szkoła zatrudniła jakiegoś speca, który doradzi mi, kim powinnam zostać w przyszłości. A jeśli wy już wiecie, jaki chcecie wybrać zawód, to napiszcie w komentarzach. Dzień dobry.
Dzień dobry, a ty po co tu przyszłaś?
E, no, mamy teraz indywidualne doradztwo zawodowe.
Ech, okej, czyli chcesz się dowiedzieć, kim powinnaś być w przyszłości?
Zgadza się.
Sorry, ale ja ci tutaj nic nie doradzę. Sam nigdy nie chciałem zostać nauczycielem.
Pan mówi poważnie?
No pewnie. Kto przy zdrowych zmysłach chciałby zostać nauczycielem i użerać się z bachorami?
To co pan tu robi?
Nie wiem, mama mnie zmusiła i tak jakoś wyszło.
To szkoda, liczyłam na to, że pan mi jakoś doradzi.
Ojejku, no dobra, widzę, że nie dasz mi spokoju. Na moje oko wyglądasz mi na makijażystkę.
Makijażystkę? Ja się nawet zbyt często nie maluję. Nigdy nie przywiązywałam zbyt wielkiej wagi do wyglądu. Zawsze interesowało mnie bardziej to, co ludzie mają w środku, a nie na zewnątrz.
No dobra, jak chcesz ludziom zaglądać do środka, to zostań, nie wiem, chirurgiem. Następny?
Zaraz, chirurgiem? Ale jakim?
Nie wiem, może być, że plastycznym, a teraz idź już i nie zawracaj mi głowy.
No dobrze, dziękuję, do widzenia.
Ojejku, jak ja nienawidzę swojej pracy.
Hej, już jestem! Huh? E, co ty robisz?
Wkurzam sąsiadów z góry, bo wczoraj wieczorem byli za głośni.
He? Ale tato, przecież nad nami nie mieszka nikt obcy.
No mówiłam ci, że u góry jest pokój Wiktora.
Czyli to pewnie Wiktor.
Jak było w szkole? Dowiedziałaś się czegoś nowego?
Aha, chyba już wiem, jak powinna wyglądać moja kariera zawodowa.
Serio? Co to będzie?
Słuchajcie, podjęłam decyzję, że zostanę chirurgiem.
Chirurgiem? A nie wolałabyś piec pączków?
Co?
No, nasz sąsiad z naprzeciwka ma pączkarnię i bardzo dobrze zarabia.
No bo jesteś jego stałym bywalcem i wydajesz majątek na pączki.
A no racja, a jeszcze nigdy nie dał mi zniżki.
Kochanie, myślę, że to świetny pomysł, chociaż to nie jest najłatwiejsza praca.
No, nie masz szans, żeby zostać chirurgiem.
No weź jej nie demotywuj.
Ale to prawda, żeby zostać chirurgiem, trzeba mieć niesamowicie sprawne ręce. Zobacz, oni wszystko robią takimi narzędziami jak te szczypce. Robią tym dosłownie wszystko. Potrafią nawet zszyć skórkę od pomidora.
Naprawdę?
No tak.
Ło, niesamowite.
Przykro mi młoda, ale ty po tatusiu masz dwie lewe rączki.
O nie, tak łatwo się nie poddam. Jutro zrobię sobie challenge dwadzieścia cztery H, robię wszystko tylko szczypcami. Zobaczycie, tak się wyćwiczę, że zostanę najlepszym chirurgiem w Polsce.
To były moje ulubione szczypce.
Ta jest moja.
Okej, zasady challenge'u są takie. Jutro niczego nie będę mogła dotykać bezpośrednio dłońmi, do wszystkiego muszę używać szczypców. Skoro chirurdzy potrafią robić nimi wszystko, to nie powinno to być takie trudne. Okej, to może jednak wciśnijcie dla mnie dużo szczypców w górę. O nie, prawie przegrałam challenge. O nie, tak się chyba nie da.
Sara, możesz wyłączyć ten budzik, bo jest sobota.
No próbuję. O, udało się.
Hm, to było dziwne.
A, nie chce mi się wyjaśniać mu, o co chodzi. No dobra, pora się ubrać. Jejku, jeszcze nigdy się tak długo nie ubierałam. Uff, to nie było łatwe, teraz pora na śniadanie. Hejo!
O hej, słuchaj, jedziemy z tatą do sklepu, a ty jak zjesz śniadanie, powieś proszę pranie, które się suszy w ogródku.
Jasne. Wow. A wy co najbardziej lubicie jeść na śniadanie? Myślałam, że będzie trudniej. Dziś dla bezpieczeństwa będę używać plastikowych naczyń. Fajnie, że nie muszę odkręcać kranu. Ta część była trudniejsza. Zrobienie tego śniadania chyba było łatwiejsze niż jedzenie. Ściąganie prania szczypcami to świetna zabawa. Może nie poskładałam tego idealnie, ale i tak to będzie trzeba jeszcze wyprasować. Dzień się jeszcze dobrze nie zaczął, a ja już jestem zmęczona. O, przypomnienie o lekcji perkusji. To może być ciekawe. Ciekawe, czy chirurdzy też grają na perkusji.
A,
E, kochanie, mogłabyś to robić na słuchawkach? Widzę, że coś nie czujesz dziś rytmu.
A próbowałam, ale ciężko jest założyć słuchawki tymi szczypcami.
E, w takim razie zanieś babci oscypki. Specjalnie kupiłem więcej.
Okej, i tak dzisiaj mi nie wychodzi ta gra.
Teraz ja sobie pogram.
Cześć babcia, przyniosłam wam oscypki.
O, jak dobrze, że jesteś, musisz mi pomóc.
E, jasne, a w czym?
Właśnie pomalowałam sobie paznokcie, a akurat teraz muszę podać dziadkowi tabletkę.
A czemu dziadek sam jej sobie nie weźmie?
A wiesz, jaki jest dziadek, zawsze wszystko rozsypuje.
No jasne, już pomagam. A niech to.
Chyba łatwiej by ci było rękami.
No wiem, ale dzisiaj mogę używać tylko tego.
Ach, no tak, pewnie nowy challenge.
O, jest!
O, świetnie, zanieś ją proszę dziadkowi, jest u siebie.
Pewnie.
O, uwielbiam oscypki.
Ratunku, Ilona! Nasza wnuczka oszalała, goni mnie z jakimiś szczypcami.
No dziadek, chodź tutaj!
A, ratunku!
Dziadek, wracaj!
Ech, Piotr naprawdę nie znosi tabletek.
O, dobrze, że jesteś. Wydawnictwo pyta, czy mogłabyś pilnie zrobić plakat promujący twój komiks.
Jasne, ale teraz?
Tak, potrzebują go pilnie na jakieś ważne wydarzenie wydawnicze.
No dobra, zobaczę, co da się zrobić.
Tylko muszą go mieć do siedemnastej, żeby drukarnia zdążyła go wydrukować.
Okej. To będzie totalna porażka, nie wiem, jak sobie poradzę. A niech to, to jest trudniejsze niż myślałam. Nie no, nie wychodzi mi to, może na komputerze będzie łatwiej. Wcale nie jest dużo łatwiej.
I co, jak ci idzie? Za pięć minut muszę to wysłać.
Aha, może tak być? Nie podoba ci się?
E, oczywiście, że mi się podoba, jest piękne. E, tak, wyślij mi to mailem.
Okej.
Chyba sama spróbuję narysować ten plakat.
Au! Au!
Co się stało?
Tacie coś wpadło do ucha.
Co?
Chciałem Wiktorowi pomóc posprzątać za łóżkiem i wyskoczył stamtąd jakiś wielki robal. A znowu czuję, jak chodzi mi w uchu.
Wiktor, co tak stoisz? Wyjmij go tacie z ucha.
Co? Fuj, brzydzę się.
No dobra, pora się sprawdzić jako chirurg. Okej, nie ruszaj się, tato.
Co? Chyba żartujesz, nie zbliżaj się do mnie z tym żelastwem.
Wiktor, przytrzymaj go.
Robi się.
Co? Zostawcie mnie, ten robal wcale nie jest taki zły. Co ty robisz?
O, chyba wyjęłam nie to, co trzeba.
Yy, Sara, włóż to z powrotem.
E, masz rację.
Co się stało? Przez chwilę widziałem tylko ciemność.
Dobra, tato, nie ruszaj się, bo wszystko utrudniasz.
Sara, pośpiesz się.
To to?
Nie, to był robal.
O, moja kaczuszka z dzieciństwa, wszędzie jej szukałem.
Co ona robiła w twoim uchu?
Au, znowu mnie swędzi.
Dobra, ostatnia próba. O, chyba go mam. O, mam go!
To ten pająk.
Ale ulga.
Dobra, wyniosę go na ogródek.
Sara będzie świetnym chirurgiem.
On chyba ma rację, czuję się dużo lepiej.
Ach, to był naprawdę męczący dzień. Dobrze, że już się skończył. Całe szczęście, w nocy nie będę potrzebowała tych szczypców. O, chyba ręce mi zasztywniały. Sara, jesteś gotowa? Daj mi pięć minut. Dzisiaj idę na urodziny do kumpeli, więc lepiej się pomaluję. Okej, jestem gotowa.
Jejku, co ci się stało?
Chciałam sobie zrobić make-up, ale chyba trochę mi nie wyszło.
Mogłaś mnie zawołać, to bym ci pomogła.
Ech, już trudno, nie mam czasu. Za piętnaście minut muszę być u Jagody.
Okej.
O, już dziesiąta, mój challenge dobiegł końca. W samą porę. Może jeszcze uda mi się poprawić makijaż w samochodzie. Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o łapkach w górę i pa! Super. No dziadek, chodź tutaj! O, jest!